Mi powiedziano, że jest blondynką. Rzeczywiście masz rację. Jestem daltonistą, ale to nie zmienia faktu, że to przykre i obraźliwe nazywać kogoś. To tak samo jakbyś powiedział do beznokiego kaleka.
O, nie denerwuj mnie! Co tu było kiedyś?
Drzewo.
Nie, to był krzak.
<laughs> Proszę, oszczędź nas.
Jak mi powiesz, co to jest? O, to... To będziecie mieli bonus.
To jest znak Dawora chusta zwana Arafatką.
Dobrze! He, dobrze. Teraz będzie już czwarta zagadka. Odpowiedzieliście na dwie. Buf. Co to jest? Ta, ta, no, to jest.
Tak.
Nie, pokrzywa. Baraniki. Pokrzywa. Z tego robi się zioła. Dla tych, co tracą nogi na wojnach.
Wiemy, że nie przewyższamy.
I w bitwach wszystkich.
Wiemy, że nie jesteśmy tacy inteligentni jak ty, o czcigodny mędrcze i wojowniku, taktyku.
Ja kiedyś byłem przy okrągłym stole.
Wielkim... Więc zapewne byłeś wielkim strategiem, myślicielem i wojownikiem.
<laughs>
Pewnie przed twoją potęgą korzyli się nawet najpotężniejsi wrogowie.
Dobra, cicho! Dostanie ta wypłata. Dostanie ta. Ale mam fajną sakiewkę, tak?
Zaprawdę piękna.
No.
Zapewne wyszywana przez najznamienitszych krawców.
Mata tu dziesięć kilonotów i spadaj mi stąd, bo chcę zjeść.
Ale rzeczywiście, już nas tu nie ma.
No.
Żegnaj, o czcigodny.
A pogonię, bo zaraz kijem!
<laughs>